Na pewno się gra ciężko, też tutaj nie da się ukryć, że brak Rafała miał też wpływ na to spotkanie, tak. Natomiast no, co tu się będziemy oszukiwać, no, zespół Zaksy jest zdecydowanie zespołem o większym potencjale i dzisiaj to pokazał na boisku. My momentami próbowaliśmy, ale no, nie da się ukryć, że ta przewaga była dość wysoka. Tak, no też przeciwnik z najwyższej półki z pewnością. No, ja bym sobie życzył tylko jednego w zasadzie, żeby w tym sezonie wszyscy byli zdrowi, bo to nam na pewno ułatwi zadanie na treningu, a co później przełoży się na wyniki i postawę w meczach. Michał tutaj z pewnością czeka go długa rehabilitacja, ale z moich informacji wynika, że wszystko idzie zgodnie z planem.
Dzięki.
Końcowa zagrywka Nikola.